Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Cześć, z tej strony Kuba z Zagranie.com. Druga kolejka Mistrzostw Europy, pierwsza bardzo szybko nam zleciała. Nie obyło się bez niespodzianek razem z tą najboleśniejszą dla nas, a więc nasza porażka ze Słowacją. Druga seria gier rozpoczynamy od grupy B. Pierwsze spotkanie w Petersburgu o 15:00, Finlandia kontra Rosja. Gospodarze tego meczu, Rosjanie, pierwsze spotkanie trochę przespali z Belgami, nie dojechali chyba na to spotkanie. Natomiast Finlandia pokonała Danię 1-0, tworząc sobie tylko jedną sytuację bramkową, ale jak się okazało, to wystarczyło przy 23 strzałach Duńczyków. Ten jeden wpadł do siatki, ale właśnie Duńczyków i Finlandia ma 3 punkty, prowadzi wspólnie z Belgią w grupie. No i sytuacja nam się trochę wywróciła do góry nogami. Nie spodziewaliśmy się, że Finowie będą tak niebezpieczni. Zobaczymy, czy z Rosjanami podobnie uda się Finom urwać jakieś punkty, a może zdobyć nawet i komplet. Rosjanie również w tym pierwszym swoim spotkaniu nie byli zbyt ofensywnie nastawieni. Tylko 5 sytuacji podbramkowych, no i 3 stracone bramki, więc tutaj zarówno w ofensywie, jak i w defensywie, jak mawiał Adam Nawałka, leżało wszystko. No i mamy spotkanie dwóch ekip, które nie będą za bardzo pewnie atakować, więc spodziewamy się raczej małej liczby bramek. Fortuna, z którą dzisiaj gramy, proponuje kurs 1,64 na zdarzenie, że poniżej 2,5 bramki zobaczymy w tym spotkaniu. I też właśnie w stronę tego typu idę. Myślę, że nie zobaczymy zbyt wielu bramek. Rosjanie będą, jakby nie patrzeć, grać już też o życie, chociaż porażka co prawda nie wykluczy ich z możliwości awansu, ale jednak tutaj trzeba będzie kalkulować wszystko i z chłodną głową atakować, więc myślę, że to się może zamknąć w jednej, może dwóch bramkach. Kto wie, czy w grę nie wejdzie podział punktów. Gramy, tak jak już mówiłem, w Fortunie i pamiętajcie, że macie od nas także specjalne bonusy przy założeniu konta. 100% do 2100 zł od drugiego depozytu, także 600 zł zakład bez ryzyka oraz 20 zł freebet. Pamiętajcie, że kod do rejestracji w Fortunie to 2720PLN, czyli tyle, ile wynosi suma tych wszystkich bonusów. Jeżeli chcecie być na bieżąco z ofertami na czas Euro 2020, chcecie być na bieżąco z analizami i typami, subskrybujcie nasz kanał, a także śledźcie naszą grupę na Facebooku, Grupa Zagranie, a na pewno nic Was nie ominie. Na teraz ode mnie to tyle. Trzymajcie się, na razie.